W tym filmie spróbowaliśmy wykonać bardzo ciężki challenge w Minecraft Bed Wars. Mianowicie nie zestraj się challenge. Chcecie zobaczyć, jak nam poszło? Oglądajcie do końca i się przekonajcie. W tym filmie, jak już wiecie, będziemy robić bardzo ciężki challenge, a ze mną jest Grozy.
Siema.
I właśnie lecą ci na plecy.
Wow.
Ale bot. <laughs> Co to było w ogóle? Dobra, to ty klep, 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 klep.
To są jakieś Aleksy, patrz jakie noty.
Dawaj.
Jednego wyeliminowałem już chyba.
Aha.
No, umarłem.
<laughs>
Umarłeś?
Tak. Więcej ogarnia. A jeden TNT. TNT jumpa nie zrobisz. Ej.
No, dawaj ogień.
Dobra, zabiłem go.
Let's go.
Rzucam fireballem.
Ale zniszczyli łóżko. Ej, zabili niebieski.
A. No dawaj, czerwoni są.
Ale oni mają łóżko.
Zabijam czerwonego. Drugi. Drugi mnie zabił.
Biegnę.
Ty.
Leci chyba jest.
Czerwony, czerwony. No chyba jakieś żarty. Pomóż.
No jaki bot. Czekaj.
No nie.
No i go zabiłem. No. Co on tu już robi?
Dobrze ci idzie.
Co on tam już robił? Dobra, dawaj, wczytuj.
<laughs> Dobrze ci poszło.
Dobra, startujemy z drugą rundką, widzowie. Tamta nie poszła, nieważne, tamtego nie było.
Właśnie. No.
Cheaterzy, cheaterzy jak zawsze.
Aha. Chciałem kupić wełnę, a kupiłem mieczyk kamienny.
Nie to. Nie.
Ogólnie to subskrybujcie kanał, bo większość
No i ogólnie to podjeżdżają nas pomarańczowi.
z was nie subskrybuje tego kanału. No i możecie dać łapkę w górę. I rzuciłem. No nie no.
O, no.
Bo my mamy łóżko nieobudowane.
A, no to fajnie.
Jak?
No i widzowie oszukali nas. Witek, ty jesteś komentatorem sportowym, masz coś mówić.
Ja nie wiem.
Ale ty się nie wstydź, musisz być otwarty na nowe, musisz być otwarty na nowe doświadczenia.
Co mamy mówić?
Patrz, patrz, uważaj, uważaj, jest już, może cię walnąć. Ty też go możesz.
Ło, pierwszy raz się nie dałem. Dawaj, drugi, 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 drugi.
Drugi. Ja pierdzielę, ale Hollywood.
Się dzieje. Idę im rozwalić wyrko. I zdążę.
A ty jest.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Tylko nie mów tego mi.
Jeden z niego zabiłem. A.
No, jest.
Na górze jest jeden. Dawaj go, pomóż. Zero ma, dostał ode mnie. Dobra, spieprzamy, spieprzamy, go, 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 go. Ma 0 HP. Leży, dead.
Dawaj.
Nie, widzowie, to jest nasza runda, to jest nasza runda.
Kupić.
Widzowie, łapeczka w górach.
<laughs> No ewidentnie, jak dacie łapkę, to sobie poradzimy.
Idę.
Dawaj go.
Dobra. Uważaj, plecy.
O kurde, drugi, drugi, drugi. Dead.
Pięknie, widzę, że klikamy łapeczkę. Co? A bo tu był jeszcze go.
Umarłem.
No chyba gówno zostawiliście, a nie łapkę. Dobra, teraz winek dla widza będzie.
Jednak klawica. Jak przegramy?
Winek dla widza.
Jak przegramy, to...
Co? To co?
Jak przegramy, to muszę zostawić subskrypcję. Pomarańczowi idą.
Jak przegramy, to muszą zostawić subskrypcję.
<laughs> No tak.
No to ja się mogę dać.
No nie, no żartowałem.
O!
To dawaj.
Dead jeden. Zabiję jednego.
Przecież oni jakiegoś kloca mają.
Idzie typ. No, jak on... Plecy masz.
Drugi. Weź go ten. Musimy wina zrobić, nie? Mamy obudowane <laughs> łóżko, nie?
Dobra, będzie winek, będzie winek, wszystko pod kontrolą jest. Rusna!
No i jak straciliśmy łóżko, to nie znaczy, że już przegraliśmy.
No właśnie, plecy masz. Ej, tu uważaj.
Weź go, weź go, weź go.
Umarłem?
Jak straciliśmy łóżko, to nie znaczy, że już przegraliśmy. Go nie było.
Czyli zamiast subika łapka.
Ale Subika też można zostawić, nie?
I piszcie, jakie następne zadanie jakieś. Bo to jest naprawdę, jak widać, bardzo ciężki challenge.
No.
I to nie jest to tamto, więc...
Myślę, że już go przegraliśmy w sumie.
Nie, nieprawda.
No, jeszcze nie. Ja się jeszcze nie zesrałem.
Ty się zesrałeś?
Nie. <laughs>
<laughs> Ja też nie.
A, no to, no i dobrze.
No widzisz?
Następny challenge to będzie nie spoć się challenge.
Możecie... Nie no, piszcie, jakie następne. I jaka jest?
Fajna.
Dobra, ja lecę na drugiego.
On czeka na kolegę. On zeskoczył. Zero
A drugi spadł.
A ja też spadłem.
A, nie, niebieski też.
Nie, on też zleciał. Dobra, weź padnij, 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 padnij. Chodź.
Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze drugiego, drugiego.
Bij, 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 ja rozwalam.
Zabił mnie.
Zabiłem go. Rozwaliłem. Gdzie oni są?
Jeden w bazie jest, a drugi... Nie wiem.
O, drugi ukryty! Chłopie, ja w tą rundę jestem, nie wiem, jakiś odpalony, nie?
No. Dobra, jak widz teraz zostawi łapkę, to tam dolecę.
Taki o.
Ło, doleciałem. Dzięki widzu. Dwóch pomarańczowych jest. Niedobrze.
Dobra, czekaj.
Ma Lunar Plus, ma chłop, nie wiem co ma. Jezu. Teraz jest po nas jest, nie?
O! Jest tu. No dwójka.
Dobra, czekamy na nich. Ej, bo oni... Dawaj, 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 dawaj.
Kurde.
Chociaż tego jednego...
Dawaj im.
I've come to talk with you again.
Bo oni nie mają łóżka. Jednego final killa zrobiłem. Weź poczekaj, stój. Daj item wziąć.
O ty kurwa parówo wstrętna!
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Patrz. Patrz, co on robi. Patrz, patrz, patrz. Dawaj go dwóch stron.
Nie no, zrzucił mnie. Jak to przeze mnie?
A gdzie on jest? Zabierz go?
No właśnie nie wiem jak. Cio? Jak ja go zabiłem? Jak ja umarłem?
Nie wiadomo, kurwa, o co chodzi.
Gdzie on jest?
Idzie do ciebie. W środku.
Nie wiem, gdzie jest środek. Co on robi?
Nie z prosem, no. Tak robi.
Chujami narysował.
<laughs> Aha. No i tak.
A few moments later.
Albo będzie coś robił.
Ej, a może ja w niego fireballem wlecę?
Nie wiem.
Wlatuję w niego.
No i
No patrz, co się dzieje z nim.
widzu musi zostawić łapkę teraz.
Widzę.
Subskrypcję, nie? Subskrypcję to w ogóle obowiązkowo. Firebole.
Firebole?
My, powiedziałem.
Nie!
Jak on tu był?
Fireballem.
Dobra, widzowie, jak widzieliście, ciężko było wykonać ten challenge, no jest praktycznie niewykonalny. Możecie pisać w komentarzach, jaki kolejny challenge zrobić. No i łapeczka w górę, subskrypcja i następnym razem będzie lepiej.